Miłośnicy teatru mogą napawać się sztuką w podcieniach Centrum Kultury Katowice, gdzie trwa letni ogród teatralny.
To był taki pomysł właśnie na letnie spotkania z teatrem, wtedy kiedy teatry repertuarowe przestają grać, kiedy trudno byłoby się też spotykać w Teatrze Korez, bo dobrze o tym Państwo wiecie, nie mamy klimatyzacji i kiedy przychodzi już końcówka sezonu, kiedy jest to jeszcze maj, czerwiec, to w tej gorącej atmosferze pogody trudno grać zarówno aktorom, jak i wytrzymać publiczności czasem godzinę. To bardzo ciężkie warunki. Natomiast pomysł na to, żeby stworzyć letni ogród teatralny, żeby móc się spotykać cały czas z tą sztuką w przestrzeni na wakacje, w przestrzeni też na weekendy, no właściwie tak powstał jako coś, co było odpowiedzią na zapotrzebowanie w tym sezonie, w którym no nie ma ani teatrów repertuarowych, ani niczego takiego mocno dziejącego się teatralnie w Katowicach.
Organizatorzy zadbali o publiczność i przygotowali spektakle dla dorosłych, dzieci oraz wieczory kabaretowe i koncerty.
Najbliższy weekend, w który się spotkamy, czyli sobota i niedziela. W sobotę o godzinie 21 spotkamy się ze spektaklem Teatru Ludowego z Krakowa. To spektakl Prywatna Klinika. A oprócz tego w niedzielę spotkamy się jak zwykle z dziećmi o godzinie 15. O godzinie 15 tym razem spotkanie z teatrem Piki, Divadlo Piki z Pezinoku. To taka specyficzna historia, bo jest to teatr słowacki, ale dialogi wszystkie odbywają się po polsku, bowiem aktorzy mówią po polsku. Natomiast niektóre piosenki będą po słowacku, skocznie, rytmicznie i trafiając do serca i ucha, więc mamy okazję, aby nasze dzieciaki nauczyły się paru zdań albo wyrazów przynajmniej po słowacku. Mubajka będzie przygodą o krówce. Natomiast wieczorem w niedzielę o godzinie 20, jak zwykle spotkanie muzyczne, tym razem spotkanie z Jackiem Bończykiem, który będzie śpiewał piosenki Stanisława Staszewskiego.
Oferta 14. już lotu jest bardzo ciekawa, a przede wszystkim atrakcyjna finansowo.
Od 2 lat nie zmieniliśmy opłat, 15 zł to jest wstęp na nasze przedstawienia albo wieczory muzyczne. W niektórych przypadkach jest 20, ale to wyjątkowych 3 przypadkach. Bajki dla dzieci są zupełnie otwarte i nie są odpłatne, więc szczególny kładę nacisk na to, żebyście Państwo przychodzili ze swoimi dzieciakami, które w ten sposób prawdopodobnie dotykają być może po raz pierwszy teatru, a jest to sytuacja zupełnie niezobowiązująca, bo jak wiecie Państwo z doświadczenia, można się tu kręcić, można się wiercić, dzieciaki mogą przechodzić, mogą potem podchodzić do aktorów po spektaklu, dotykać marionetek, dotykać lalek, rozmawiać z aktorami.
Letni ogród teatralny potrwa do 26 sierpnia.
Żal sąd do ust, bo we mnie jest.